A my tu jesteśmy sobie w śmietniczku. I tutaj takie maleństwa sobie leżą. Jakie piękne. Piękne jest. No, nic. Szukamy dalej. Dobra, to jeszcze był taki drugi. Taki. Kurczę, piękne to jest. To jest jakaś pewnie pamiątka z Grecji czy coś. I grzebiemy. Cyk. Takie coś. No i proszę cię uprzejmie. O! Ja się tu bawię.
Jezu, jakie to piękne.
Dobra, o, trzymaj, znalazłam tego.
To jest przepiękne, to jest jeszcze tutaj komplet. Co to jest?
<laughs> Nie wiem, bierzemy wszystko, zobaczymy później. Trzymaj, ja ci podaję.
Greckie.
Tak mi się wydaje, że greckie.
Nie tylko.
To jest taka czarka. Bez ucha. Przepiękna jest. No. No i tu mamy jeszcze taki mlecznik. Cały komplecik jest. I tu.
Mhm.
No. I tutaj jeszcze widzę. No, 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 no.
Ja sobie pozwolę to przewrócić.
Tu jest tak, tak, pozwolę sobie. No i to tak przypadkowo całkowicie, nie?
Tyle?
Chyba tyle jednak. Ja myślę, że może więcej tego gdzieś. Są już butelki. Tyle tylko.
Dziwne.
Dziwne, no. No, to chyba jednak tyle. No spróbujemy tam pogrzebać, ale zobaczymy. A tutaj jeszcze przy koszu takie skarby. Takie ładne. W lekko niebieskim kolorze. Nie wiem, jest ciachnięty tutaj gdzieś. O, gdzieś to ciachnięte, ale postawimy sobie na boczku, bo nie wygląda. Trzymaj.
No.
Tak zerkłam w sumie, bo widzę tutaj kufle. Ale to kufle może nie. I chyba tyle, nie? Tutaj te dwa kufle.
Tu jeszcze są jakieś szklanki.
No faktycznie.
Są firanki.
No, trzymaj, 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 trzymaj.
Szklanka w szklance.
Właśnie widzę. Tak, jeszcze widzę, szklanki są. Ładne też. Wystawki. Sobie tutaj ze szkłem popatrzymy. Taka stara ciężka. Ładna, taka w stylu art deco. Widziałam, że tutaj największy śroci jest. To może będzie później odbiór. Zobaczymy. Ładna. Jakieś takie kilka rzeczy. Weźmiemy. Ładna. Jakaś tacka. Kieliszki. Babusia. Dobra. Tutaj głównie bardziej za porcelaną. A, wciągnięte.
Co to jest? Dziwny cud widzę. Idziemy po kolei. Karolina. Mocno w stanie ciężkim. Lodówki całe. O, widać już po moich rękach. Co się z tego wybierze, jak są całe. Stołowic. Cyk. Jakieś szklaneczki na razie stawimy już po. Tak w sumie od razu z pracy przyjechałam. Bita. Panuszek. Fajny, weźmiemy. Pewno ktoś tu jeszcze przyjedzie, popatrzy. To też fajne. I rostowice do panuszek. Z zaparzaczem. Fajne. To chyba też cała. Mam tylko taką siateczkę małą. Się nie przygotowałam. Też fajne. To się nie to. Nie chcę niczego rozwalić. Takie zwykłe szklanice. Ale fajnie można sobie rozciąć. Coś tu się nada. Okej. O, dzień dobry. Tu mamy jakiś dzbanek. Ładny. Weźmiemy. Cyk. Wygląda całe. I też taki spoko. By się jakieś opakowanie przydało. Jeszcze zerknąć można. Żeby gdzieś to spakować. Fajne krzesło. Z naklejką chyba. No. Dobra, próbuję to podnieść, co to jest. Za dziwny stwór. Chyba tam się woda jakaś jest. Za chwilę wracam. Wziąłem jeszcze takie całkiem ładne kieliszki. Jest baldachim.
Co tam masz? Stary obraz.
Stary, stary obraz, no. A tu mamy porcelankę. Idziemy właśnie zobaczyć, co ciekawego jest. Tu widzę stary ćmielów. Wziąłem sobie taki jeden. Dla kotów choćby. Nie? Choćby mamy.
Chociaż.
Całe. To dla kotów do wody bym sobie wzięła. O, to też ładny.
To już Ćmielów. Ej, ładne. No widać, że są, przeleżały sobie trochę. Tu jest chociaż.
No, zniszczona.
Nie zniszczone, po prostu brudne.
Brudna. No.
Czekaj, to sobie odłożę tutaj na bok. Bo nie chcę się cała upierniczyć.
Już za późno.
Już za późno.
<laughs>
Tu teraz chodzież. I chodzież. Tu mamy żyrandole w ogóle. Tu jest kubek. Też chodzież. Na przykład.
To też
Tu nie, to jest co innego. Tu jest... No tak, też chodzież. Ten jest cały taki.
ładno.
No, myślę, że tak.
Ten też jest cały.
No. Odkładamy na dzień tutaj.
To tak wygląda w kamerze zwłaszcza, że to jest ten. Pęknięcia, to jest pajęczyna.
Nie, ten jest jednak pociachany cały, widzisz tu? Jest ostra krawędź, by się cało sobie krzywdę można było zrobić.
Ostra krawędź. To będzie to samo chyba.
Mhm, ten ma wycisk w ogóle, 0,3. Okej, to bym może odłożyła. Dasz tam radę odłożyć te kubki? No i tak się sama się dzisiaj upierniczyć, więc powiedziałabym tą porcelanę. Bo to może być coś ciekawego. No, to tułowice, tak. Ja to będę odkładać po prostu. Tułowice, tułowice. O!
Czekaj, może sobie... O.
Widzisz?
Bawarię.
Takie zwykłe białe Bawaria, no. Patrzę, może coś ciekawego jest. Już tak raz tutaj Franciszka. Tu coś było.
O, tu jest ładno, złoty.
No.
S.
Jest tylko jakaś eska, no. I ciachnięte mocno. Chyba że tak chce dla nas, ale mamy podkładkę dużo starej porcelany.
Nie.
Chociaż no to stary komplet ten. O, tutaj coś było. Ale nie wytrzymało. Chociaż.
Też.
No trochę jak jakieś rekiny. O!
No proszę, coś czekało na ciebie.
Książ! No my zbieramy księża. Czasami się trafi, to zostawiamy zawsze. Jest to, ale trzeba by pudełko zabrać jakieś. Mamy w aucie pudełka standardowo. Tu jest chodzież.
Chodzież, chodzież, nie, Wałbrzych.
Wałbrzych. To jest chodzież taki. Fajne te memory takie. Nie no, tych różyczek nie bierzemy, no niestety są mocno, brzydko mówiąc. I nie wszystkie niestety są w dobrym stanie. Co mnie ciekawi, co to jest pod. Tutaj był też jakiś fragment czegoś. Może pokażę tam tą skrzynkę, że co to znaleźliśmy.
Skrzynka ze skarbami.
Należy było zarządzić tak następną, nie?
Złom. Jeszcze taki obraz. Tylko rama strasznie już ucierpiała. Ciekawe.
Tu mamy, jak dobrze kojarzę, nagrywarkę starą. No, ale unitrę. Ale tutaj już części pozabierane są. Coś jest po rosyjsku. O. Jakaś matematyka. Z tam projektowaniem? Nie wiem, ktoś tutaj się interesuje i wie. Chyba to jest tak, z elektrycznością jakieś rzeczy. A to mamy takie rzeczy. No.
No dobrze.
O ho ho.
Zobaczmy. Mówimy po niemiecku.
Ja natürlich. Deutsche mein neuer Hobby.
Ja.
O. Ja.
To nie wygląda na dobrą płytę. O nie, zdecydowanie nie.
Dobra, co tu mamy?
Chyba musimy zainwestować w odtwarzacz.
No.
Bo jak to posprawdzać?
Tutaj co? Tak. No. Czy to jest <laughs> znak, że trzeba się niemieckiego w końcu nauczyć jechać na niemieckie targi staroci? Koncert w Parku Zdrojowym. Dobrze, zobaczymy może jakoś tak częściowo, no. To co na pewno bierzemy.
Po angielsku teraz.
Czym się po angielsku?
Tak.
O.
Po rosyjsku.
No kurczę.
Czy to jakaś szkoła językowa chyba była?
Jakby, no, ale nie wiem, czy to są takie bardzo stare, tak to wygląda.
Po niemiecku.
O. Teraz czeski?
Coś jeszcze.
Rosyjski?
Nie wiem.
To normalnie jedynkę. Co to jest?
To chyba też po angielsku.
Tu nie ma nic.
Mówimy po francusku.
Francusku.
No
Tasmania, mech. No. A znajdziesz płytę do tego?
tu akurat nie ma nic.
Płyty nie ma.
Pusto.
Pewnie gdzieś jest.
Tu dwie strony.
To możemy odstawić na boczek, może znajdziemy dopasowanie.
Tu są jakieś puste.
Polskie nagrania, HRS. Musi być co? Mech.
No to jest pełno takich pustych.
Ale no, no tak, tak. W stanie, no wiadomo, no. Aczkolwiek są.
Ja nawet nie wiem, czy to będzie działało, szczerze mówiąc.
<gasps> Patrz. Pieśni tańce zawsze.
To są jakieś takie mniejsze.
Tam było. Chyba też. No.
Tu znowu pusto.
Kurt Henkels, no.
Tu też są puste.
Skorpion? Nie. Skorpio. Jakieś węgierskie. Ruskie. Czyli jak nawet tego nie weźmiemy, to powiem ci szczerze, damy posta na śmieciarkę po prostu. Zostawimy tutaj na murku obok i jest szansa, że ktoś to weźmie.
Znowu pusto.
Seną Sanu Jamajka. Nie, może by dała radę coś tutaj pasować, bo ten cały korys tego. Po prostu serce boli. Tutaj jakiś.
A, mądry.
No. Bo tak na pewno pokazywać tak, jak będzie jakieś ciekawsze. O.
Fajne. Posłanione.
To widzę, no. Dobra, przeglądamy sobie to na spokojnie. No bo widać, no. I wrzucimy potem na śmieciarkę. Jak może ktoś tutaj też pomoże uratować coś. Się komuś przyda.
No ale w ogóle tutaj można coś uratować.
Nie wiem, no my się nie znamy. Musimy sobie kupić otwieracz. No bo jednak
Bo niektóre wyglądają jakby...
już jako ozdoba pod szklankę, no.
No.
Dosłownie. Tu mamy, o, pięknie może powiedzieć, słuchać kwiatuszki. Jak sobie ptaki śpiewają. Tutaj kolejne jakieś wystawki. I tutaj była ciekawa rzecz, ale no kurczę, w stanie dosyć ciężkim. Cały przemoczony jakiś, może jakiś popowodziowy. O, Bugatti. Tak z ciekawości pokażę, no ale no nie, nie. Cały jakiś taki kosz zabawek. Zalane. Nie wiem, co tu się stało. Czy coś się wylało, czy co? No szkoda. No, to był ciekawy fotel. Krzesło. Ciekawe, taki tonecik. No ale połamane, niestety ciężko to będzie uratować.
Okej.
To takie figurki.
Dobra, coś tam coś nagrywa.
Fajne nawet. Nie widzę, żeby było uszkodzona.
Po rosyjsku.
Fajne. Jakieś obrazki. Słonik. A to? No to jest nowy produkt. Proszę bardzo, jakieś ramki. CK. Klipsy? Co to są klipsy? O co tu chodzi?
Mówisz? No nowy, no, nowa.
Okej, że po boku są klipsy. Ale to są zwykłe ramki na zdjęcia. Spoko. Nie otwarte jeszcze. Jeszcze taka. To jest pusta. Jakaś płyta CD. Cóż, chyba nie ma nic ciekawego. Chociaż.